Cześć, witajcie, z tej strony AgroGierMolac, a dzisiaj ze mną Piotrek.
A.
No i w dzisiejszym odcineczku e, będziemy sobie orać, tak, jeszcze został, no, do, na, jeszcze Ursus został, bo mogę wyjść chyba na dwa albo na trzy dni, na dwa odcinki. E, I dzisiaj jeszcze lecimy nim na orkę. E, a wy co dzisiaj, ja sobie go przetestuję. E, a wy nie zapomnijcie e, jeszcze pod tym starszym filmikiem napisać, czy kupujemy krukowiaka, czy nie, bo fundusz mamy. Zobaczcie, my już sobie tutaj wykopaliśmy, re, znaczy zabraliśmy sobie resztę tych ziemniaków. Tyle wyszło, też resztę poszło już trochę na sprzedaż, yy, ale to dzisiaj nie o tym. Lecimy sobie po koniczynie orać, a więc zaraz, ja sobie tutaj wsiadam do Ursusa, bo dzisiaj ja sobie trochę przetestuję Ursusa. Prowadź, prowadź Piotrek, dawaj tędy, yy, dawaj szosu, szo...
No. Czekaj, bo y, robiłem parkury.
<laughs> Dawaj szosówką lecimy. Szosu, so, szosówką.
A, dobra. Szyszówką.
Szosówką. Chwila, chwila, chwila.
Szyszówka. <chuckles>
Dobra, ja już lecę też. Pierwszy raz nim jadę, a więc...
Ty.
Ogółem pierwszy raz nim jadę, bo nawet w farmingu, ja w dziewiętnastym go nawet jeszcze nie testowałem, a jestem ciekawy, jak to tutaj wygląda. E, jeszcze chciałem was, nie chcieliśmy was zamęczyć, e, jak, nie chcieliśmy już wam pokazywać, jak my tego odbieramy się te ziemniaki, no bo to już taka, szczerze mówiąc, no już takie, trochę to by było bez sensu, bo no i tak już na odcinku to robiliśmy, a więc no nie ma sensu, by, no powiem wam, że jeszcze poza odcinkiem to sporo robiliśmy.
Bardzo długo.
Dobra, ja tutaj wjadę tak o.
Mm, długo razy jeździliśmy na skup. <chuckles>
Yy, nie musisz włączać tworzenia pól chyba, bo to, tak, nie musisz, więc, no, dobra.
No bo to jest uprawa. No, ale fajnie się robi.
No, powiem wam, że serio, ten kurkowiak dużo nam pomoże, jeżeli go kupimy, jeżeli zdecydujecie się, żeby go, żeby go kupić, bo no serio, robotę odwalił i to niezłą. Y,
To czekaj, to ty y, może byś poleciał tą lewą stroną, a ja bym prawą dokończył.
że jak, że... No, róbmy po prostu tak normalnie. Tylko takie trochę większe, no ale większe poprzeczki chyba róbmy, bo kurczę, wiesz, jak już się te zagonowe...
Tak? Żeby się nawracać lepiej było.
No, bo już wiecie. E, no, ale, ale no serio, faj, fajnie się robi w tym Ursusie. No na razie, jeżeli będziemy już brać, to chyba trochę mniejszego Ursusa, co nie, no bo...
Jak mówisz, jakiego weźmiemy?
Nie wiem, zobaczymy. Widzowie, piszcie w komentarzach, czy...
A może coś jeszcze fajnego wpadnie?
Tak, a więc piszcie w komentarzach, czy podoba wam się ten Ursus, czy może coś innego.
Innej marki. A może coś nowego, bo wiesz, na przykład jakiegoś New Hollanda, tę siódemkę.
Tak. Nie wiem, to siódemka trochę duża.
Oj, nie, tę szóstkę, przepraszam.
No, ty już tę piątkę, bo tak do, do stu dwudziestu koni myślę. Ale no i mi, mi...
No wiesz, ta szóstka jest też sto dwadzieścia pięć koni, także można byłoby pomyśleć.
No tak. Yy, mi się ten Ursus na przykład podoba. A tobie jak, Piotrek? Bo ty w tamtym odcinku robiłeś nim.
Wiesz, y, bardzo fajnie się nim sieje, według mnie. A według ciebie co tam?
No, dopiero wsiadłem, ale widzę, że robota serio idzie nim.
Jak ci się robota?
I serio, powiem wam, że to... No, Zetor jest o trzydzieści koni mniejszy, ale czuć te trzydzieści koni. Serio, czuć te trzydzieści koni.
Tak.
I też bardzo ładnie chodzi ten Ursus, jakby nie chodzi tak o, na odwal, żeby już tam daj mi jakiś ciągnik i tyle. Tylko serio jest dopracowany moim zdaniem. Bałem się, że nie będzie dopracowany, a tu coś takiego, no, na plus, na plus na pewno.
Ja też uważałem w sumie, że taki trochę, no, krab <chuckles> z kosza.
Dziwne. No, że nie fajne. Ale no mi się bardzo podoba też kolor. Wybrałem, yy, wybraliśmy sobie taki kolor, no.
Wiśniowy taki, a czy coś tam, jak, nie wiem jak to się nazywa.
No. No w sumie ja wybrałem taki kolor yy, i no chyba się Piotrkowi podoba.
No mi się podoba. Bardziej w sumie może nawet jak żółty.
No bo żółty, no zobaczcie, mamy, mamy tą sześćdziesiątkę żółtą i tak.
Sześćdziesiątkę żółtą. No ale wiesz, mamy już dwa czerwone ciągniki, zetorki.
No tak, no ale wiecie też yy, w sumie to też taka jedna rzecz, no że zawsze na tych seriach głównie się ma te żółte ciągniki, a tak na czerwono. Też fajnie.
No tak niespotykano, tak szczerze.
Słucham?
Tak bardzo niespotykanie.
No, bo taki, takiego Ursusa czerwonego, taki bardziej bordowy, jak powiem coś w tym stylu, no nie często się takiego można spotkać. Oj, że no bez przesady, że taki poprzeczniak trochę większy.
Właśnie ja wi- jak widzę jakąś szesnaście czternaście czy jakiegoś Ursusa z ciężkim, to zawsze żółty.
Gdzieś jest żółty, żółty.
Albo w ogóle tak Ursus pierwsze skojarzenie żółty.
No, ale też są niebieskie, czerwone, niebieskie bardzo fajnie, znaczy w takiej ciężkiej serii te Ursusy już nie fajnie wyglądają niebieskie, ale zielone, coś w tym stylu, no takie...
No. No, były takie zielone, a widziałem, y, że był zrobiony na ala Fendta.
Mhm. Ale no, serio, jakby yy, są, głównie Ursus się kojarzy właśnie z żółtym, a tak czerwony, no też się trochę kojarzy, no ale nie tak bardzo się kojarzy.
Akurat trzydziestka. <chuckles> Niespotykane.
Mm, Unikatowa wersja.
Bardziej Zetor się kojarzy z czerwonym. No.
Co co?
Bardziej Zetor się kojarzy z czerwonym.
No, Zetor to całkiem się kojarzy z czerwonym. Chociaż i z niebieskim.
No tak, no ale te nowsze Ursusy, te nowsze Ursusy, no już yy, powiem wam, że te nowsze, yy, tak, już są same czerwone, a więc no, powiem wam, że
Są same czerwone. No jeszcze komunalne chyba są pomarańczowe czy jakieś tam.
no tak, tak. A nie no, serio, luksusowo się robi. W sumie te błotniki też, nie, bo ja nie jestem przekonany do takich metalowych błotników, ale tutaj pasują metalowe jednak.
No bo y, tak szczerze, to tak byśmy pewnie wzięli plastikowe, a,
Plastiki, no, no.
ale ładnie wygląda, mi się podoba.
Mój też, to znaczy tak jakby wiesz, też te, te, takie długie chlapacze też mi się podobają. W sumie no, nietypowe takie długie chlapacze, w, du w dużej mierze mi się nie podobają takie ciągniki z takimi długimi chlapaczami, ale
No ojejku, na przykład taka sześćdziesiątka z długimi chlapaczami.
no tak, no to nie. Ale ta, ale pasuje do, do niego taki długi chlapacz akurat.
No to prawda. E, robota i
Nie no, fajnie, fajnie to idzie.
się podoba. Hmm. Czekaj, ja sobie teraz wezmę.
Dobra, tylko sobie... Okay.
Dobra, jedź. Hop. Ej, ale my mamy w ogóle podobne kolory tych pługów.
Są takie same. Znaczy, no, ty masz chyba tam czarne wstawki, ja mam białe wstawki.
Chyba. Nie, ja nie mam żadnych czarnych wstawek.
A jaki masz? Masz białe.
Żadne.
A, ty masz cały taki, no. Myślałem, że masz jakieś takie wstawki jakiegoś koloru.
No, jakieś.
No to dawaj. Zacznij.
No dobra. Ruszyła maszyna. Już nic nie zatrzyma.
Y, ja widzowie pewnie byśmy... Pewnie byśmy robili streamy. No jeżeli nie mój internet, to na pewno byśmy streamy robili z tej serii. No bo w sumie...
Live'y.
Słucham?
Live'y jakieś.
No... No bo w sumie no to... Dlaczego by nie, no... Jest fajna seria, moglibyśmy, ale jakby nie mój internet, serio. Mój internet, mam nieraz tak sobie internet, że te streamy robiłem, ostatnio próbowałem zrobić stream chyba w prze... jak wy to oglądacie, to, to jeszcze w tamtym roku. Bo w ogóle jest już dwa tysiące dwudziesty pierwszy, u nas jest dwa tysiące dwudziesty. Yy, no i jakby...
Nadal niedziela.
Tak, niedziela. Ale no jakby... Hmm, no kurczę, na pewno to wygląda...
No szkoda, że ten internet tak chodzi. No w ogóle przez ten cały... Yy, <clears throat> wiecie co?
O, bo dużo osób y, bardzo y, siedzi teraz na internecie i jest przeciążenie sieci ogromne.
No, no lepiej nie mówmy tego wyrazu, bo wiecie, co się dzieje na YouTube'a. Na YouTubie.
Prawa autorskie czy coś tam, nie wiem.
No nie no, jest chyba ban za to.
Co?
Albo, no chyba ban jest, albo... Yy, znaczy no, za to słowo...
Nawet zamówienie?
Co?
Zamówienie?
Mhm, to no takie... Niestety, albo ban, albo taki...
Gabryś, ale myślę, że chyba YouTube nam nie zrobi, ale y, wyszło mi powiadomienie, y, na przykład, żeby oznaczać, y, co jest y, tylko dla dzieci.
Ale że jak?
Mm, bo na przykład raz sobie oglądałem farminga na telefonie, y, tam takiego pewnego znanego youtubera, y, nie będę wymieniał nazwy.
Mhm. <laughs>
Y, no i y, taki fajny mini farm. Y, I wyszło mi, że y, to jest y, mini odtwarzacz w wersji dla dzieci, y, nie jest uwzględniony.
Nie wiem, o co chodzi.
I uznało farminga, że to jest y, dla dzieci. Także
Znaczy ostatnio to wie, to jest bardzo dziwne, ale nagra, nagrałem sobie vlogi yy, rolnicze, kiedyś jeszcze na tym takim starszym kanale. I pamiętam jak dzisiaj. Nagrałem, vlo nagrałem vlogi rolnicze, nikt mi jeszcze nie zwrócił uwagi, jeżeli chodzi o to. Dobra. A więc no, a, i jeszcze zakończę, że właśnie y, była taka sytuacja, że nagrałem vloga rolniczego, gdzie właśnie przedstawiałem pracę na polu i nie wyłączyli mi komentarzy i nie dali tego za, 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 jako kategorię dzieci. A kiedy już nagrałem e, Q and A na tym samym kanale, w ten sam sposób, to ściągnęli mi go jako, od, jako dla dzieci. A więc no,
dla dzieci.
więc no, że jakby dla ograniczonej wie-, wieku, ograniczonego wieku. I jakby to dla mnie serio było takie, no dlaczego? Ja, ja sam nie rozumiem teraz. No ale no tak nieraz się dzieje. Trzeba po prostu yy, iść dalej.
No poczekać chwilę.
No. A nie, tutaj pierwszy odcinek nic się nie stało, też kolejny też nic się chyba nie stało, nie wiem, bo wszystko to nagramy po kolei. Też chyba nic się nie stało, a więc no już nie powinno się nie, chyba nic stać. Dobra, mm, na tą drugą część teraz pola jakby jedziemy, bo tu już skończyliśmy jakby po tej stronie.
Już zrobione? Dobra. No ja tylko jeszcze tutaj zrobię i już.
Tylko, no tu powinieneś tam wziąć.
Ej, to czekaj, y, zrobimy poprzeczniaka, ja zrobię tutaj.
Nie, znaczy, no tylko z tej strony, od tej, z tej strony, yy, od tego prosa, co to jest, to jest chyba proso.
Wiem, wiem. Wiem o co chodzi.
No, coś na ten wzór.
No. A nie wiem, czy wszystko złapiesz z tej strony.
Nie.
To ja tu jeszcze raz przejadę. W takim razie. A więc no nieraz trzeba tak zrobić, że no po prostu nieraz coś się psuje i tyle.
Złośliwość rzeczy martwych. Mm. O. I jak tam ci idzie?
No dobrze, tylko muzykę wam podgłośniłem jeszcze trochę. Po cicho coś leciało.
Hmm. Hmm.
Dobra, ja tu się już przetnę przez środek.
A y, co?
Ja tu się już przez środek przecinam.
Dobra. A może piszcie też y, w komentarzach, bo y, no przecież nie będzie tylko jedna seria.
Tak, no, też piszę.
Y, także piszcie też y, jakieś propozycje na serię nowe.
Nazwy możecie też pisać jakąś takie fajne, pomysłowe.
No.
Może najlepsza nazwa będzie przedstawiona na odcinku, nawet i osoba, która właśnie tę nazwę wymyśliła.
Bo będzie y, właśnie, może nawet będzie zapromowana przez nasz kanał.
Tak, no. Tylko że taki sensowny pomysł.
No tak, żeby nie było na przykład y, coś w ogóle niezwiązanego z rolnictwem.
Tak, no jakaś serio taka nazwa, taka serio fajna. Jak będzie, będzie kanał może prowadzony, ale jak nie będzie miał kanału, to po prostu pozdrowionka jakieś wpadną szybkie.
No. Hmm. Ja chyba też zacznę nagrywać.
No piszcie tam w komentarzach, czy żeby Piotr zaczął nagrywać, bo on kurde tak się zbiera jak, jak pies do czego? Jak to było? Jak do pies do... Nie, nie pamiętam, ale coś było.
Nie wiem. Nie znam tego.
Jak coś do czego? No już tak zbiera.
Jak sójka za morze.
O, tak, niech sójka za morze. Więc weźcie mu tam, napiszcie w komentarzach miłe słowo, żeby zaczął w końcu nagrywać, bo, bo już tak się zbiera i zbiera i zebrać się nie może.
No.
Kurczę.
Robota idzie.
No ładnie ta orka idzie, powiem wam serio. Spory jest ten kawałek. Szczerze, yy, myślałem, że ten kawałek jest troszkę mniejszy, ale jakoś fajny jest. Ja, mi tam pasuje.
Napiszę w komentarzu, czy, czy przedzielić w ogóle ten kawałek, no bo by było mniej roboty, co nie? Żeby nie było kręcenia.
No i można byłoby na przykład dwie uprawy y, zasadzić, a nie tylko jedną.
O, no na tej części, co ja oram, na tej części, co ja oram, żeby ją przedzielić jakby tak, no bo to, to było może no, lepiej, nie wiem.
Jak mówisz, co tu pójdzie w tym roku?
Tutaj idzie rzepak w tym roku. Widzowie, wchodzimy w rzepak pomału, zobaczymy, na, na pewno tu pójdzie rzepak. Nie wiem, nie wiem, gdzie jeszcze pójdzie rzepak, no bo tak, mamy jeszcze już posiane.
Jeszcze parę pól ma.
Tak, owies, pszenicę, jęczmień, rzepak tu pójdzie. No. A więc w tym roku tak wszystkiego po troszku. No też dla świnek trochę trzeba tam wrzucić im. Bo wiecie, też trzeba wszystkiego po troszku, żeby one też miały coś tam przekąsić sobie.
No tak. Zróżnicowane.
No. Leci tutaj do mnie teraz?
Prze- Tak, tak. Chociaż y, w sumie może bym jeszcze się cofnął i bym tam, y, bo mi taki mały pierdek został.
A no dobra, dobra. Nie ma problemu.
O, siup.
A więc jest akcje takie, wiecie, jeżeli coś nie zdążymy zrobić na odcinku, to będziemy po prostu to robić no poza odcinkiem, no bo wiecie, tak na przykład jak y, to ziemniaki, no żmudna akcja to była, no bo wiecie, no
To No tak naprawdę tak i mogła się już znudzić tak naprawdę.
tak, a nie chcieliśmy, nie chcieliśmy dalej tego toczyć, że kolejny odcinek z tego nagrać, no bo po co tak robić? Trochę bez sensu by to było.
No bez sensu.
A więc no,
Drugi odcinek z jednej roboty.
no tak, no a więc po prostu ym, po prostu lepiej yy, po prostu zrobić poza odcinkiem taki to, co po prostu
No tak, to co trzeba.
tak, a nie bawić się jeszcze na odcinku w tym, bo to nie, nie jest żmudne. A powiem serio, piszcie, żebyśmy kupili tego krowiaka, bo to, co ten krowiak odwala, jak to robi robotę, to serio. Widzowie, jak my to ile?
Naprawdę fajnie, fajnie chodzi.
Pół godziny? Tak, my to jakbyśmy wiaderkami to robili z dwie godziny, to tak w godzinę się wyrobiliśmy, dwa razy szybciej, no bo to głównie wożenie, wiecie.
Ja brych trzy razy szybciej, bo y, wiaderkami trzeba sypać, nabierać,
A, no tak, no w sumie to prawda.
jeszcze regulować, żeby wysypało.
No to trochę jest zabawa, a tak kurkowiakiem serio ładnie i to...
Tak tylko tempomat sobie pyk.
Tak. No jakbyśmy mieli bliżej, jakbyśmy spali na pryzmę obok, to by było na pewno szybciej, no ale...
No.
No ale wyszło tak, że nie spaliśmy na pryzmę. I woziliśmy trochę na skup, trochę tam dla świń zostawiliśmy.
Daliśmy świniom już trochę.
Ale napiszcie w komentarzach, jak czy wam się podoba ten yy, Ursus, bo mi się bardzo podoba, Piotrkowi chyba też.
Też, to prawda.
Czy, czy, czy chcecie go, czy może jakiś inny kolor, czy coś, wiecie, piszcie jakieś propozycje, czy chcecie w ogóle go, czy chcecie jakiś może inny kolor.
Świetny jest. Czy może na przykład tuza dodać z przodu, czy tura?
Tak. Znaczy nie wiem, czy tu są konfiguracje tu z przodu, ale chyba tur jest.
Ja zobaczę. W średnich on jest. Powinien być chociaż, mi się tak wydaje.
Nie, on jest małych, on jest, nie wiem dlaczego, ale małych.
Co? A, bo to chyba z dziewięćset cztery czy coś. Nie. Hmm.
Chyba nie ma tuza.
No nie ma. Ale y, jest fajny modzik jest na turze.
Dobra, jedź. Tak, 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 no jest. To się zakłada go. Mm. No, ale jest fajny mod. Od tuza. Ale piszcie, co tu może chcecie go...
Także może założymy.
Słucham?
Może założymy.
No, może piszcie, czy chcecie go, czy chcecie może też e, coś w nim zmienić, czy...
Coś innego.
No właśnie, coś innego. Piszcie, piszcie propozycję po prostu. Każda propozycja jakoś tam po prostu będzie przedstawiona pewnie i tyle. No na razie nie chcemy kupować ciągnika, no bo który to jest odcinek? W sumie nie wiem, który to jest odcinek, no ale... Wiecie, no też za kilka...
Kolejny.
Słucham?
Kolejny.
No tak, kolejny, no ale...
<laughs>
Yy, zobaczę, no jak będę sobie, to sobie policzę, który to jest odcinek, no ale wiecie, no też nie ma sensu, bo dopiero zaczęliśmy serię, żeby tak szybko już kolejny, żeby kupować ciągnik, no wiecie, no jakby kilka, kilka, jeszcze trochę chcemy porobić na tym, co mamy, o.
No bo tak szczerze to byśmy się szybko rozrastali.
No i to było za szybko, a tak to możemy też trochę sobie pograć. Yy, po, pojechać?
No jedź. A może... No dobra.
Bo ile ty jeździsz? Ja jeżdżę osiemnaście.
Ja czternaście.
A powiem, to jest serio, on ma taką moc, on tak ładnie, on tak ładnie idzie, a więc jeżeli byśmy już kupowali go, to chyba od razu piątki.
No to, to idzie jak dzikie z tym.
Ale no nie wiem, ale jeżeli by nam wystarczyło pieniędzy, to chyba jeszcze piątki.
No wiesz, chyba nas jeszcze nie stać, no a, aż na takie konfiguracje.
No tak. Pewnie byśmy jeszcze trochę porobili sobie tym. Bo i tak to jest duży punkt, jak na to, co my tutaj mamy.
No, to prawda.
A jeśli to chodzi krukowe, on chyba kosztuje to siedemdziesiąt... O Boże, belki zapomniałam wziąć, to się weźmie już poza odcinkiem. Zapomniałem jednej belki wziąć.
To?
Jednej belki zapomniałem wziąć, chyba się stoczyła z górki i tak w krzakach wylądowała.
O. No i pewnie jej nie widziałeś.
No, to się weźmie poza odcinkiem już.
Tutaj mi taki mały y, został y, akurat na y, mój jeden pług, to tutaj już dorobię.
Dobra, i tak go muszę wziąć, bo przecież i tak, ty, ty dawaj za mną jedź, bo i tak go muszę wziąć, bo wiesz, bo ja będę jechał.
Tak?
No, ja go wezmę.
Dobra. To tak zrobimy.
Ale powiem serio, seria jest serio przekozacka, mi się mega podoba, napiszę w komentarzach, jak mi się seria podoba, bo mi serio.
Ale nie idzie. Naprawdę jest świetna.
I to mamy cztery, dużo serii na jakby nieoryginalnych maszynkach, nie często nam wychodzą takie serie, a tak, że tutaj nam serio ładna seria wyszła i też do nagrywania też fajnie wychodzi.
To prawda. I nie tylko do grania.
No, do nagrywania.
Ale czekaj, ja doszedłem w drugim odcinku.
Tak, w drugim, nie, w trzecim, w trzecim, w trzecim.
Mhm.
Ale sobie też napiszę, czy, czy Piotrek coś dobrze doszedł. Ja się serio mega cieszę, bo serio już gadałem głupoty, bo nie było nawet na co rozmawiać na tych odcinkach samemu.
A nie o czym. <laughs>
No, bo tak,
To patrz, my teraz będziemy brali o tak?
yy, tak, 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 tak.
Dobra.
Piotrek, wiesz co, ja tu skończę, ty pojedź tamto i chyba możesz poprzeczkę tam. Ja zrobię poprzeczkę tam.
No ja już tam walnę poprzeczniaka i już.
Dobra. Ja przepraszam, to że dzisiaj tylko będzie orka, no ale no, na dużym polu orka, no. No, to nie jest malutki kawałeczek.
Ale myślę, że fajna akcja.
Tak. Przetestowaliśmy sobie nowego Ursusa, też cieszę się, bo serio, mile jestem zaskoczony. Fajnie jakbyśmy go wzięli, no ale na razie, na razie nie ma diengów na niego.
Mm, Wy mogliście go zobaczyć.
Niestety. Pieniążków nie ma. Ale jak będą, to może.
Brak finansów, ale dofinansowanie się weźmie. <laughs>
Może po żniwach, no wiecie, no to się zobaczy.
Mm. To ty tu jeszcze raz przejedziesz?
Albo chcemy... Ja się... Tak. Tu tam, tu tam poprzeczkę rób.
Dobra.
Yy, chcę na pewno też, widzowie, go brać w takim okresie, kiedy będzie miał co, co robić. Żeby serio dostał po garach i żebyśmy go fajnie używali, a nie żeby, żeby go wziąć na, na lato i żeby on stał, no.
Wow.
Pewnie najdzie, no na wiosnę. No, znaczy nie na wiosnę, tylko na jesień pewnie go weźmiemy.
No pewnie tak. Y, Może po, mm, na zbieranie belek może.
No. Żeby już to... Fajnie, kurczę.
To się będzie większe ładunki woziło na pewno.
No.
Hop. Misiu.
Dobra, ty też się, ty jeszcze poprzeczkę robisz? A, dobra. To jeszcze też już trochę zrobię jej.
Tak, tak. O, ale fajnie, fajnie.
No bardzo fajnie, mi się serio mega fajnie i wygodnie tutaj gra. Ale nie ma co narzekać, bo nasz Zetor też jest, też ma moc. I tutaj akurat, że no, może ten, może ten Ursus ma większą moc, ale Zetor wcale taki mały też nie jest.
Też nie jest, nie jest jakimś mm, miniaczem.
Tam, tam trzeba jechać jeszcze?
Yy, chyba raz.
Okej.
Może dwa, ale raczej raz.
Tak, raz mniej więcej będzie. To tam zrób tam poprzeczniaka. Z tamtej strony.
Wiem, dokończę go.
To ja już chyba zjadę, bo tutaj tam dasz radę ja sobie już? Sam?
No. Tak.
Okej, to ja już... To ja już tutaj sobie kończę. Ten przejazd. Tutaj jeszcze raz tam się cofnę, bo omijak jeden wyszedł i będzie fajnie. W kolejnym odcinku pewnie będzie bronowanie na tym kawałku. I jeszcze orka będzie. Jeszcze orka będzie, a więc od razu mówię wam, żebyście się nie smucili. <laughs> Boże święto, ale ci wjechałem. Żebyście nie smucili, że już koniec orki jeszcze, no nie będzie już tym Ursusem orki, ale będzie jeszcze orka, więc się nie martwcie.
No. Będzie fajnie.
Tak, orka jeszcze będzie.
Dobra, będzie.
Będzie z torem jeszcze orka, tym dużym.
Także będzie fajnie.
No, a więc się nie martwcie o to, że już orki koniec, bo jeszcze nie koniec orki. Jeszcze zostało nam jeden kawałek, nam został na orkę i akurat jutro sobie jeszcze pooramy trochę. No może nie we dwójkę, bo będą dwie inne akcje, ale każdy sobie porobi tą akcję i tyle.
No. Ty będziesz sobie bronował, a ja będę sobie orał na początku, a potem się zamienimy.
No i potem się zamienimy. Właśnie. Kurczę, nie ma kiedyś siano...
Ale wjechałem.
No nie ma kiedyś sianokosów zrobić. Pewnie widzowie jeszcze w kolejnym odcinku będzie jak pewnie już kiedy lawetę przyjadą pewnie. Albo zobaczę. Nie wiem czy, bo niby mają przyjechać jutro z tą lawetą, ale pewnie, pewnie przyjadą i go zabiorą sami, bo też mają kluczyki własne, a więc tutaj akurat yy, Już pewnie tak, pewnie sobie wie, wezmą, wezmą tego Ursusa sami, już nie, pewnie nie będziemy tego nagrywać, bo szybko jutro, yy, bo jedziemy na...
No, no,
Nie mamy jutro czasu yy, tutaj w farmingu i jedziemy na spotkanie, a więc pewnie damy im, oni sobie yy, wjadą tylko Ursusem na lawetę i nawet już tego nie będę nagrywać, bo to trochę nie ma sensu już tak nagrywać, ale dobra.
Szkoda.
Ja wam, ja wam dziękuję za oglądanie, dzisiaj był ze mną Piotrek.
No.
No i co? Dzięki za oglądanie, miłego,
Cześć.
no i cześć.